Raz, dwa, trzy, powiedz coś do mnie.
Witaj, Jacku.
Witaj, <laughs> witaj Mariuszu. Okej. Cześć, witajcie. Dzisiaj w Morskich Opowieściach moim gościem jest mój serdeczny kolega, a mogę powiedzieć nawet przyjaciel, kapitan Mariusz Piechnik. Mariusz jako jeden z nielicznych kapitanów jachtowych skończył Wyższą Szkołę Morską w dziale nawigacji, tak Mariuszek?
Tak jest. W Gdyni.
I w Gdyni, tak. I to było dawno i nieprawda, ale jednak Mariusz ma doskonałe wykształcenie morskie, a oprócz tego oczywiście jachtowe. Ty byłeś przez jakiś czas też prezesem Okręgowego Związku Żeglarskiego w Rzeszowie, prawda?
Tak jest. Dwie kadencje.
Dwie kadencje.
Tak.
I dowodziłeś słynnym Rzeszowiakiem.
Dowodziłem parę razy, tak.
Parę razy.
Tak. Na szczęście nie w tych jakichś tragicznych okolicznościach.
Okolicznościach. Ale może kiedyś nam o tym również porozmawiamy. Ale dzisiaj Mariusza chciałem zapytać o sytuację, o której mnie już dawno temu opowiadał. No, nie, to się nagrywa.
Zatrzymałeś, czy się nagrywa?
No oczywiście, że prawda jest taka, że nagrywamy w warunkach bojowych, nagrywamy w warunkach takich, jak to jest. Siedzimy w tej chwili w bazie Angeliny w Szangulinie. Kochana, najlepsza ekipa sprzątająca na świecie. To jest najlepsza ekipa sprzątająca na świecie. Nie ma lepszej. <laughs> Dokładnie. Tak. No dobra, i skończyliśmy na tym. Mariusz, słuchajcie, opowiadał mi wiele swoich historii, ale mnie najbardziej zaciekawiła historia jego, kiedy bronił się przed piratami morskimi. Mam nadzieję, że teraz troszkę opowiesz o tej historii wszystkim, nie tylko mnie.
Znaczy, bronić się to za mocne określenie, <laughs> raczej uciekałem. Ale
Opowiedz, jak to było. Dokładnie, od początku.
od początku no to przeprowadzaliśmy 3 katamarany z Chorwacji na Seszele.
Aha.
Ja wsiadłem, wymieniałem załogę, wsiadłem w Hurgadzie w Egipcie. No i już płynęliśmy później razem. I na jednym z tych jachtów był problem ze zdjęciem grota.
Aha.
No i trzeba było gdzieś stanąć na spokojnej wodzie, żeby to zrobić. No i tam padło na bliskość Jemenu, że tam jest spokojniej, nie wieje, nie ma fali. <clears throat> No i tak.
I tam można wtedy zająć się, wjechać na górę, z tym grotem zrobić porządek.
No i no myśmy stali przy tym Jemenie jakieś, no nie wiem, z 2 godziny. Czyli trochę sami prosiliśmy się
O uwagę, o gości.
O gości. Tak. No i no, po zrobieniu tego popłynęliśmy dalej. Już był zmierzch, zrobiła się noc, nie? I
Płynęliście na żaglach czy na silniku?
myśmy płynęli na żaglach jako ostatnia łódka.
Aha, a te pierwsze przed wami.
Te dwie tak, płynęły tak. Myśmy halsowali, bo ten wiatr był tam z reguły wieje albo od strony tej Bab el Mandeb, albo z drugiej. No i no, myśmy halsowali, ale nie odstępowaliśmy tych jachtów. No może tam 1,5 mili byliśmy od nich, ale w miarę utrzymywaliśmy ten dystans. No i to było już taki moment, bo u mnie na jachcie były trzy osoby, więc każdy tam oddzielnie wachtował. Został taki Wojtek, bardzo fajny, sympatyczny człowiek. Ja poszedłem się położyć i po jakichś, nie wiem, 10 minutach słyszę taki przeraźliwy krzyk, co mnie woła. No, wychodzę do mesy i słyszę taki ciekawy stuk, no taki stuk jak z karabinu, taka, wiesz, taka seria poszła, tak.
Takie trrt, aha.
Na szczęście w powietrze, nie? Ale że mamy się zatrzymać i tak. No to oczywiście najpierw lekki atak paniki.
To był dzień czy noc?
Noc, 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 nie?
Aha.
Oni w dzień nie podeszli, właśnie nie było żadnego oświetlenia, po cichu podeszli i tak. Na szczęście dla nas była fala i ten człowiek, który chciał się przedostać do nas na łódkę, zawahał się i nie przeskoczył.
Czyli ta łódka już była dosłownie przy waszej rufie.
Tak, była, tak, przy naszym jednym pływaku.
Tak.
No i nie przeskoczył. Więc no, zyskaliśmy trochę na czasie. Włączyliśmy silnik, czyli i na żaglach, i na tym silniku. Oczywiście no, w tej stresowej sytuacji trochę przegięliśmy z obrotami i jeden z tych silników zaczął alarmować, że się przegrzał, nie?
Aha.
No więc tam trzeba było troszkę zwolnić. No, zaczęliśmy zrzucać żagle, zrzuciliśmy grota szybko, na szybko, na ile się dało,
Dlaczego zrzucaliście żagiel?
bo staraliśmy się już płynąć prosto za tymi naszymi, tak, kompanami.
Aha, tymi dwoma wcześniej, tak. Bez halsowania się.
Bez halsowania się, tak. Także zrzuciliśmy to i znaczy chwilę płynęliśmy na żaglach, no ale stwierdziliśmy, że może jednak lepiej będzie bez tych żagli. No i to był właściwie chyba, no to pierwszy raz w życiu nadałem sygnał Distress Mayday No,
Atakpiratów, bo taki również jest w distresie.
Tak, tak, taki jest, tak. Co się później okazało, że nasze radio było trochę uszkodzone, tak.
Wadliwe. <laughs> I nie doleciało, nie doleciało.
I zasięg miał, tak, nie doleciało. Zasięg miało 2 mile, na szczęście doleciało do tych naszych kolegów.
Aha.
No i oni zaczęli już działać, tam zawiadomili, jest taki ośrodek, już nie pamiętam nazwy, chyba UKMTO, który śledzi właśnie te wszystkie ataki pirackie tam w rejonie Zatoki Adeńskiej, Morza Czerwonego. No więc oni już tam się kontaktowali. No co prawda to nic nie dawało nam, nie? Ta łódka płynęła, no taka łódka typu skif, nie? Długa, cienka, płynęła za nami jeszcze z pół godziny.
Tak.
Jeszcze tam jakieś były, tak.
Próbowała was dojść?
Ja tego nie widziałem, bo ja siedziałem przy radiu akurat, nie? Ale jeden z tych załogantów mówi, że widział, jak tam jakaś seria ognia szła <laughs> jakby z karabinu, nie?
Czyli strzelali.
Tak, strzelali. No na szczęście nic się nie wydarzyło takiego tutaj na naszej łódce. Aczkolwiek po zdjęciu masztu, który tam po roku musiał być zdjęty, bo tam jakaś wadliwość była już fabryczna, okazało się, że były 3 dziury w tym maszcie.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Od Krasznikow. Ale jaja. A powiedz mi jedną rzecz, bo jak pokazałem jakieś zdjęcia, wy generalnie płynąc w tym regionie chyba byliście przygotowani na atak piratów, bo wasza łódka była obłożona drutem takim żyletkowym, tak?
No. Ale jeszcze nie wtedy. Jeszcze nie, znaczy jakby nie spodziewaliśmy się, że to nastąpi tutaj, tylko że za cieśniną, nie? Że to na Zatoce Adeńskiej.
Aha.
I tam mieliśmy się przygotować faktycznie i przygotowaliśmy się, tylko już niestety <laughs> po wszystkim.
Już po fakcie. Aha, w ten sposób.
No i tak, każdy z tych jachtów był takim obłożony takim drutem. No to po to, że gdyby ktoś tam próbował przeskoczyć, złapałby się, to jednak miałby pewien problem, tak, tak.
Tak, no to utrudnienie jest, nie? No, dokładnie. Czyli można powiedzieć, że uciekłeś piratom spod gilotyny, no, spod noża wręcz.
No. Tak, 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 no tak się wydaje. No.
Tych ataków na żeglarzy jest sporo mimo wszystko, nie?
No jest, bo to jest łatwy łup, bo my nie jesteśmy w stanie płynąć 30 węzłów, tylko tak, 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 no właśnie, no właśnie, no i ten, no i to jest faktycznie, aczkolwiek no nie jest to bogaty łup, no bo mogą nas, tylko myśmy się tu bali, Takiej tej kwestii religijnej, nie?
Tak, jak statek. Nie mamy wysokich burt, nie mamy armatek wodnych, a już nie mówię o tym, że nie mamy broni na pokładzie.
No bo to jednak muzułmanie, to jednak nie wiadomo, o co by im poszło, nie?
Tak.
Czy może chcą pokazać, że tutaj
Poszło, tak, tak, tak. Mogli wziąć jako zakładników, prawda, przede wszystkim, prawda?
jakieś tak, niewierne psy, jakieś tam jeszcze, no chyba do dzisiaj nie wiem, czy nie jest Jemen w stanie wojny z Arabią Saudyjską, no, a my jesteśmy sojusznikiem Arabii Saudyjskiej, no, my jesteśmy sojusznikiem Ameryki, także no, nie wiadomo, co by się działo.
Tak, tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Nie wiadomo, co by się mogło dziać. Tak. No generalnie trzeba przyznać, że to przeprowadzanie jachtów dalej obok w tych rejonach nie jest bezpieczne.
Nie, nie, nie.
Dalej jest tak się, dalej nie jest bezpieczne.
Dalej tak jest, tak.
Mimo że mamy już tyle lat po... To kiedy, w którym roku to było?
Nie pamiętam.
Ale ile? 5-6 lat temu?
Tak, raczej tak.
6 lat temu, 6, tak, bo tak pamiętam, że tak mniej więcej rozmawialiśmy wtedy, nie?
Bo rok później przeprowadzałem następny.
Mam nadzieję, że jeszcze go kiedyś, bo to niestety z nimi jest tak, że czasami trzeba ich przymuszać, żeby coś powiedzieli fajnego, ale obiecuję, że będę się starał. Dzięki Mariusz jeszcze raz.
Dziękuję.